No, troszkę innym autem jechaliśmy na Warmińskim i testowaliśmy też dziesiątką dosyć dużo. Jednak Super 2000 to jest zupełnie inne auto. Udało mi się wczoraj przejechać 30 km. No zdecydowanie wolałbym zrobić przynajmniej 130, a nie 30, no ale nie było to możliwe. Ja jestem dobrej myśli, no jakoś nie czuję się mocno na luźnej nawierzchni, bo bardzo mało na niej jeździłem. Ostatnio siedzieliśmy na luźnych nawierzchniach, jechałem z Skodą w Lotosie i też niedługo jechaliśmy, bo mieliśmy awarię. Peugeotem w ogóle nie jechałem po luźnych nawierzchniach, ale jestem dobrej myśli, będziemy walczyć.
Nastawiasz się bardziej na którą klasyfikację Mistrzostw Polski czy Mistrzostw Europy, biorąc też pod uwagę ostatnie zagraniczne starty?
No zdecydowanie na Mistrzostwa Europy, choć bardzo mało rajdów pojechaliśmy w tym roku, ale to wyglądało bardziej dlatego, że skupialiśmy się na tym, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda, bo mamy w planach pojechać więcej rajdów w przyszłym roku. No a w Polsce za dużo tych rajdów nie ukończyliśmy na początku sezonu, więc zdecydowanie skupiam się na Mistrzostwach Europy.
Czyli to jesteś w stanie właśnie już nam zdradzić od razu pod kątem przyszłego roku, że w Mistrzostwach Polski cię nie będzie, a będziesz w Mistrzostwach Europy?
No jeszcze na tą chwilę nie. Zobaczymy, myślę, że końcem października będzie wiadomo i jaki cykl będziemy jechać w przyszłym roku. Może to będą i Mistrzostwa Europy, i Mistrzostwa Polski. Ciężko mi jest powiedzieć na tą chwilę.